Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w nowym filmie. Bardzo ładny sweterek za pięćdziesiąt złotych w kolorze żółtym. Taki dość intensywny kolor. Podoba mi się nawet. I tutaj mamy za pięćdziesiąt złotych taką koszulę na wpół rozpinaną. Bardzo ładny kolor. Tutaj z tyłu troszeczkę dłuższa. Rękawki. Fajna koszula. I dwadzieścia pięć złotych taka bluzeczka jeszcze z krótkim rękawkiem w kolorze niebieskim. dziewięćdziesiąt złotych kurtka czarna z kapturem. Dosyć gruba. Powinna być ciepła. Tył wygląda w ten sposób. No sami zobaczcie. Krój nawet fajny, chociaż kolor nie mój. dwadzieścia złotych kapcie dziecięce. Zobaczcie, jakie te są fajne. Takie miśki. Cena tych kapci to dwadzieścia złotych. Bardzo fajnie wyglądają. Te też są fajne, zobaczcie. Również dwadzieścia złotych. I dwadzieścia złotych takie. trzydzieści złotych spodnie chłopięce. Jestem na dziale dziecięcym. Dzisiaj chyba skoncentrujemy się, kochani, na ubraniach, bo powiem Wam, że tak przeleciałam po, mm, po tych dekoracjach wszystkich pepkowych i nie ma nic, nie ma nic. Myślałam, że dzisiaj jest gazetka, ale nie. Kolejne spodnie i dwadzieścia złotych. Bardzo fajna koszula z myszką Miki, Pluto. I tutaj obok mamy coś świątecznego z kaczorem Donaldem. Cena tej koszulki, już sobie sprawdzamy, piętnaście złotych. Fajna koszulka. trzydzieści pięć złotych. Taki śliczny sweterek, jakby robiony na drutach. Z konikiem. Tutaj mamy choinki. Jakiś czas temu chyba pokazywałam Wam wiewiórkę, chyba w tym samym stylu był, był zrobiony sweterek.
Jak kiedyś nasze babcie robiły. Coś, coś podobnego. dwadzieścia pięć złotych bluza w kolorze jasno-niebieskim z kapturem i trzydzieści pięć złotych taka bluzeczka w kolorze czerwonym z motywem świątecznym. Tutaj możecie zobaczyć taki dość delikatny wzór. Fajnie wygląda, naprawdę. Śliczna, śliczna jest ta bluzeczka. Podoba mi się. Ładny kolor przede wszystkim. Mocna czerwień, która kojarzy nam się oczywiście ze świętami. I taki dość ciekawy materiał. Rękawki mamy takie. siedemnaście złotych. Coś na Sylwestra. Jest to akurat bluzeczka z tamtego roku, pamiętam doskonale, ale fajna, podoba mi się. Tutaj mamy taką w kolorze czarnym. osiem złotych. sześćdziesiąt pięć złotych kurtka. To jest chyba nowość, bo nie kojarzę. Chyba Wam tych kurtek nie pokazywałam. Tutaj mamy w kolorze beżowym. Nawet ciekawa ta kurteczka z kapturem. Ta jest ładna, siedemdziesiąt złotych. Naprawdę przepiękny zielony kolor. Bardzo intensywny. Kurteczka w gwiazdki. No ładnie wygląda. Tutaj pokażę Wam tył. Kaptur jest. Ocieplana. Fajna kurteczka. I tutaj jeszcze mamy jedną, za chwileczkę Wam pokażę. Nie mogę się napatrzeć na tą kurtkę. Rewelacja, przepiękny kolor. Tutaj obok mamy też ładną za siedemdziesiąt złotych. I ta jest już bardziej taka, no zobaczcie. Tutaj mamy kieszenie po bokach, zasuwana na suwak, oczywiście kaptur jest. Kaptur z uszami, jak możecie zauważyć. No ładna ta kurteczka. Śliczniutka. siedemdziesiąt złotych. Niedroga.
Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Ocieplana. Ta zielona chyba jest najcieplejsza. No zobaczcie. I jeszcze ta brązowa. Ta chyba bardziej na teraz. I tutaj jestem na dziale dla najmłodszych. Znalazłam takie podkłady w bardzo jesiennym stylu, jesienno-zimowym. Rewelacja. Bardzo fajnie to wygląda. Fajne wzory są tych podkładów. Cena dwadzieścia złotych. I tutaj również mamy za dwadzieścia złotych podkład podróżnika. Mamy balon, mamy no rewelacja. Bardzo fajne są właśnie te wzory. Tutaj mamy za siedemnaście złotych coś dla najmłodszych. Też fajne wzory, dwadzieścia złotych. Świąteczne. I tutaj obok z Kubusiem Puchatkiem piętnaście złotych. Chyba z tamtego roku, z tego co pamiętam. dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć, prześliczny sweterek, ale naprawdę, no powiem Wam, że rewelacja. Tutaj obok mamy taką bluzeczkę, siedemnaście złotych, ale wiecie co, ten sweterek jest po prostu przepiękny. Przepiękny. Myślę, że cena nie jest wcale też duża, dwadzieścia pięć złotych, no ale zobaczcie. No po prostu cudo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Ten szal, ten szal jest naprawdę bardzo ładny, dwadzieścia pięć złotych. Chyba jeden z najładniejszych. Tutaj jeszcze mamy taki, dwanaście złotych. I akurat by przydał się jakiś w kratę, albo no ten nie. dwanaście złotych kapcie. I tutaj obok mamy też bardzo fajne w misie, również dwanaście złotych. Też fajnie wyglądają. dwadzieścia złotych taka koszulka. Są dwa kolory, biały i szary. Tutaj marszczone na biuście. No fajne te koszuleczki. dwadzieścia złotych do rozmiaru trzy iks el. I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
Look at me sometimes.
Like all you want to do is run.